Witajcie!
Witajcie!
Dzisiaj chcieliśmy Wam przedstawić jeden z mniejszych zestawów Aquaela. Nazywa się Leddy 40 PAP Dzień Noc w kolorze białym, oczywiście są też w kolorze czarnym. Jest to najmniejszy zestaw, bo są jeszcze 60 i 75. One się oczywiście różnią długością zbiornika. Model 40 ma pojemność 25 litrów, model 60 ma pojemność 54 litrów i model 75 ma pojemność 104 litrów.
Zestaw idealny na początek przygody z akwarystyką dla młodych akwarystów. Wiadomo, że im większy zestaw, tym lepiej dla zwierząt, by łatwiej zapanować nad parametrami wody i myślę, że ogólnie w zupełności to wystarczy. Hejo!
Ja swoją przygodę z akwarystyką zacząłem od dwóch gubików, które przywiozłem w słoiku od kuzynki z Łodzi. Także taki zestaw na początek byłby super. No ja później miałem akwarium 7-litrowe, już troszkę lepiej. Ale słuchajcie, co my tu mamy? No mamy oczywiście akwarium, mamy pokrywę czarną lub białą, to zależy, którą sobie wybierzemy. Mamy oświetlenie dzień-noc, mamy wewnętrzny filterek, mamy grzałeczkę z termostatem 25 W, a ten zestaw ma 25 litrów. No to co, zabieramy się za unboxing, zobaczymy, co jest w środku. Gotowy zestaw prezentuje się tak. Mamy tutaj oczywiście pokrywę z wygodnym dostępem. Możemy karmić rybki, ale zdejmiemy sobie tą pokrywę. Słuchajcie, w środku jest grzałeczka z termostatem 25 W. Filtr ASA 500 z mocą 500 litrów na godzinę. Także spora nadfiltracja, skoro ten baniaczek ma 25 litrów. Ok, słuchajcie, włożę tu jakieś ze dwa korzonki. Zobaczymy sobie, jak to oświetlenie świeci i jak to się będzie dalej prezentować. No to zrobiona aranżacja korzeniowa na szybko w celu przetestowania oświetlenia. No to zaczynamy. Pierw zwykłe dzienne światło. W zupełności wystarczy, super świeci. No i oczywiście jak chcemy tak z wieczora trochę poświecić, żeby nasze akwarium było eleganckim dodatkiem do naszego pokoju. Pamiętajcie, żeby nie świecić tym światłem nocnym przez całą noc, bo glony Wam zarosną całe akwarium. To możemy sobie na godzinkę włączyć. O.
Oświetlenie nocne. Słuchajcie, cena takiego zestawu nie jest wygórowana. On na początek października w Trzmielu kosztuje 219 zł, no prawie 220. Dla naszej pociechy na start myślę, że idealny prezent, żeby zacząć tą przygodę z akwarystyką. Słuchajcie, przyjrzyjmy się jeszcze tutaj trochę parametrom technicznym. Ten zestaw zżera 7 kW na 1000 godzin, czyli klasa A++, no bo mamy oświetlenie, grzałkę i filtr. Filtr jest 5W, grzałka 25, oświetlenie 7. Słuchajcie, dzień, noc. Oświetlenie w środku, jakie tu jest zamontowane, to jest belka Sunny plus Moonlight, 6,5 tysiąca kelwinów, wodoodporna, no oczywiście grzałka, filtr, made in Poland, Aquael. Oczywiście opcja sterowanie z Wi-Fi, to jest taka nowość Aquaela. Podłączamy do prądu, podłączamy oświetlenie, instalujemy apkę na telefonie, możemy sobie sterować wschodem, zachodem słońca. Także bajery takie jak lubię. Tak to wygląda, moi mili. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć.